Cześć, tu Paweł Smolik. Witam Was na moim wideoblogu, który nazwaliśmy Back to Recovery, czyli w wolnym tłumaczeniu powrót do formy, powrót do zdrowia. Będzie to cykl odcinków przedstawiający mój powrót do formy po długich, długiej przerwie spowodowanej kontuzjami, jakie trapiły mnie w dwa tysiące trzynastym roku. W następnych odcinkach pokażemy Wam również różnych olsztyńskich kulturystów w różnych olsztyńskich siłowniach i nie tylko, również w całej Polsce. Będziemy wspólnie z tymi zawodnikami robić treningi. Kilku z nich przygotowuje się do zawodów. Będziemy śledzić ostatnie tygodnie ich przygotowań. Oprócz tego będziecie mogli zadawać mi pytania, a ja będę na nie odpowiadał. Pytania, które Was trapią, jakieś wątpliwości, które macie. No i kwestia ostatnia. Mam dużo pytań odnośnie mojego powrotu do, na scenę, do startów. Odpowiem tak, jeżeli mój powrót do formy będzie przebiegał bez żadnych komplikacji i żadne kontuzje się już nie przydarzą, to planuję wyjść na scenę wiosną dwa tysiące piętnastego roku i oczywiście cały cykl przygotowań będzie nagrany na moim wideoblogu. No i to tyle. Chciałem również powiedzieć, że w treningach i w przygotowaniach będzie pomagał mój serdeczny przyjaciel i partner treningowy Piotr Martyniuk. Piotrze, zapraszam, pokaż się nam. Cześć.
Cześć, cześć.
No i chcieliśmy Was zaprosić do kolejnych odcinków.
Zapraszam do oglądania.